Witam. Dziś Wam pokażę, jak wejść w menu serwisowe w Renault Laguna 2 i nie tylko. Musimy tak o, jednocześnie wsunąć kartę i nacisnąć przycisk od komputera. Nie wiem, czy sobie poradzę jedną ręką. Nie, trzeba tak o. Trzymamy przycisk, wsuwamy kartę. I proszę, mamy. Wykonuje się test zegarów i poprzez naciskanie przycisku tutaj zmienia nam się pozycja. Mamy zbiornik paliwa, ile jest litrów w nim. Tutaj nie wiem, co jest. Tutaj o, mamy błąd. To jest błąd wtrysków. To jest błąd wtrysków. Żeby go skasować, trzeba przytrzymać ten przycisk przez 10 sekund. Od resetu po prostu. I w tej pozycji trzymamy go i kasujemy. Ja go skasuję sobie. I błąd został skasowany. I teraz ponownie wejdziemy. Podobnie wejdziemy w to menu serwisowe. Paliwo. I błędu już nie ma. I możemy tam kasować błędy różne. I oczywiście sprawdzić, czy zegary poprawnie działają. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i oraz zostawienia łapki w górę pod filmikiem. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Swieru Garage, cześć.